W tym materiale przyjrzymy się przyciskowi Akcje, tym razem z widoku listy i zobaczymy, jakie operacje grupowe możemy wykonać na wielu nieruchomościach na raz. Zacznijmy od tego, że przycisk Akcje w tym momencie jest wyszarzony. Abym mógł zacząć z niego korzystać, muszę zaznaczyć jakieś obiekty do koszyka. Więc zaznaczmy sobie te dwie nieruchomości, które dzisiaj skopiowaliśmy. Zobaczcie proszę, dwie nieruchomości są już w pamięci aplikacji, są w koszyku i teraz przycisk Akcje jest dostępny. Więc mogę na niego kliknąć i rozwinie się lista różnych operacji grupowych, jakie mogę wykonać właśnie z tego widoku. Pierwsza z nich to jest pokaż koszyk. To jest dokładnie to samo, co gdybym kliknął tutaj w ten przycisk koszyka. Zobaczcie proszę, że kiedy klikam w pokaż koszyk, przechodzimy bezpośrednio do tylko tych dwóch nieruchomości, które sobie zaznaczyliśmy z listy. Następnie opcja wyczyść koszyk działa dokładnie tak samo, jak gdybym kliknął tutaj na ikonkę koszyka i kliknął na wyczyść koszyk. Jest to dokładnie ta sama akcja, która po prostu spowoduje nam, że nagle w koszyku będzie pusto i te elementy zostaną odznaczone. Natomiast na szkoleniach, które prowadzę, często spotykałem się z taką sytuacją, że agenci nieruchomości potem, gdy chcieli wrócić do listy wszystkich nieruchomości, klikali potem na jakiś inny moduł na chwilkę, potem ponownie wracali do modułu wszystkich nieruchomości i okazywało się, że te nieruchomości się nie wczytują. I pojawiały się pytania, kurczę, czy ja je przez przypadek skasowałem, czy one się gdzieś schowały. Natomiast zwróćcie proszę uwagę, że tutaj po lewej stronie dalej wyświetlamy tak naprawdę zawartość koszyka. Jest teraz włączony filtr o nazwie koszyk i jak widzicie sami w koszyku mamy pusto, stąd też żadna nieruchomość nie pojawia nam się na liście. Więc aby wrócić do listy wszystkich nieruchomości, wystarczy tylko kliknąć na filtr wszystko i wracamy do standardowego widoku wszystkich nieruchomości, do których mamy dostęp. No i ok, wyświetlmy sobie jeszcze raz te dwie nieruchomości robocze, więc klikam na przycisk szukaj, dodaję status nieruchomości roboczych i klikam szukaj na dole ekranu. Ponownie nasze dwie nieruchomości zostały wyświetlone na liście. Dodajmy je zatem jeszcze raz. I kolejna opcja na liście w przycisku akcje to opcja wyślij nieruchomość mailem lub przycisk drukuj. Te dwie funkcje bardzo szczegółowo omówiliśmy już na innym szkoleniu, tym dedykowanym właśnie z wysyłania ofert do klientów, więc nie będziemy dzisiaj tego już powtarzać. Chcę Wam tylko pokazać, że po prostu z tego miejsca możemy wysłać te dwie nieruchomości do jakiegoś konkretnego klienta lub możemy właśnie za pomocą przycisku drukuj wydrukować je w postaci kartki A4 lub wydrukować je do pliku PDF, jeżeli macie taką potrzebę. Natomiast kolejną opcją, która jest tutaj na tej liście, jest to funkcja pobierz adres dla poszukującego. O tym też już troszeczkę wspominaliśmy w poprzednim materiale. Natomiast tutaj właśnie z tego widoku dokładnie tak samo możemy zaznaczyć konkretne nieruchomości i dla nich wydrukować kartę wskazania adresu. W tym miejscu możemy albo wyszukać klienta już istniejącego za pomocą lupy, albo dodać nowego klienta wraz z jego poszukiwaniem, jeżeli taka osoba jeszcze nie istnieje. Więc wybierzmy kogoś, kto już istnieje. Użyjemy w tym celu pana Aleksandra Andrzejewskiego, który ma aktualne poszukiwanie. No i zobaczcie, że tak samo jak poprzednio, kiedy robiliśmy tą samą czynność właśnie z widoku szczegółów jednej konkretnej nieruchomości, po powiązaniu klienta poszukującego pojawia się przycisk na dole zapisz i wydrukuj kartę wskazania adresu. Po kliknięciu w ten przycisk pojawia się karta wskazania adresu dla tych dwóch nieruchomości, które mam zaznaczone w koszyku. Zobaczcie proszę, że tutaj normalnie podstawił Wam się opis nieruchomości, który macie dodany do tych nieruchomości. Ja w swoim koncie szkoleniowym wszędzie mam po prostu wpisany tekst po łacinie, stąd też tutaj fragment opisu w języku łacińskim. Natomiast te wszystkie nieruchomości, które będziecie mieli zaznaczone w koszyku, podstawią się tutaj do tego szablonu i na samym dole wydrukuje się pokwitowanie przekazania adresu, że dla pana Aleksandra Andrzejewskiego kwituję odbiór udostępnienia adresu i oświadczam, że nie otrzymał ten klient tych wyżej wymienionych ofert od innego pośrednika lub z innego źródła. No i w tym miejscu standardowo klient się po prostu podpisuje. Więc za pomocą tej funkcji z łatwością będziecie mogli taką kartę wskazania adresu dla kilku nieruchomości na raz wydrukować. Kolejna opcja w przycisku akcje to zmień status. Tutaj oczywiście grupowo możemy zmienić status wielu nieruchomości na raz, więc wybierzmy sobie, że przeniesiemy je na status aktualny. Gdybyśmy w polu notatka wpisali jakiś tekst, to ten tekst pojawiłby się na profilu tych nieruchomości jako właśnie notatka. I to, na co szczególnie chcę zwrócić Waszą uwagę, to ten checkbox po wykonaniu czynności wyczyść koszyk. Warto go zaznaczyć, ponieważ dzięki temu, kiedy skończycie edycję tych nieruchomości, one automatycznie same się odznaczą. Zobaczcie, klikam na zmień status i już po chwili nieruchomości zmieniły status na aktualna oraz zostały automatycznie odznaczone. Dzięki temu zaoszczędzicie wiele czasu i nie będziecie musieli pamiętać o tym, żeby manualnie ten koszyk w tym miejscu czyścić. Dla porównania zaznaczę jeszcze raz te dwie nieruchomości, pójdziemy do przycisku zmień status i przeniesiemy je jeszcze raz na status robocza. Tym razem zobaczcie, nie zaznaczymy tego checkboxa i klikniemy zmień status. One ponownie zmieniły status na roboczy, natomiast dalej są zaznaczone i teraz musiałbym manualnie pamiętać, żeby wyczyścić ten koszyk, zanim zacznę pracować z ASARI dalej. Więc zachęcam Was do tego, abyście korzystali z tego przycisku. Jest on bardzo pomocny i przyspiesza po prostu pracę z ASARI. No dobrze, ale przejdźmy sobie do kolejnych funkcji przycisku akcje.
W tym celu wybierzemy teraz przycisk Edytuj. Z tego miejsca możemy grupowo zmieniać parametry tych nieruchomości. Zobaczcie, że docelowo te wszystkie pola są wyszarzone. Ja nie mam możliwości kliknięcia w nie i edytowania tekstu w tych polach. To znaczy, że w tym momencie te wszystkie pola nie zostaną zmienione. I trzeba tutaj bardzo konkretnie powiedzieć, że hej Asari, chciałbym zmienić na przykład liczbę pokoi w tych nieruchomościach. I w tym celu muszę zaznaczyć ten checkbox obok napisu liczba pokoi i dopiero teraz te pole jest dostępne do edycji. Więc właśnie przy takiej grupowej edycji nieruchomości musicie tutaj bardzo konkretnie powiedzieć Asari, co chcecie na tych nieruchomościach zmienić, ponieważ ta reszta pól całkowicie nie zostanie dotknięta zmianą. Jest po prostu niedostępna do edycji. I wpiszmy sobie tutaj wartość 8, żeby się wyróżniała i to, co jeszcze zmienimy, to na przykład piętro. Zaznaczymy sobie, że chcemy jeszcze zmienić tą informację i damy sobie 99, żebyśmy z łatwością mogli zobaczyć, że ta informacja się zmieni na tych dwóch nieruchomościach. Klikamy przycisk zapisz i już po chwili zobaczcie proszę, liczba pokoi 8, piętro 99, zostały te parametry grupowo zmienione. Jeszcze jedną rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać w ramach tego przycisku edytuj, jest to, że możemy zmieniać nie tylko parametry, ale także możemy grupowo zmieniać adres tych nieruchomości lub możemy też przejść do zakładki klient i umowa i w tym miejscu zmienić właściciela tych nieruchomości lub zmienić umowę, która jest podpięta do tych nieruchomości. Więc w ramach tego możemy zmieniać adres klienta i umowę oraz parametry. OK. Idąc dalej w przycisku Akcje, kolejną opcją jest edytuj ustawienia eksportów w grupie. To właśnie w tym miejscu dla wielu ofert na raz możemy ustawić to, na jakich portalach mają się pojawić albo z jakich portali mają zostać zdjęte. I zakładając taki najprostszy scenariusz, mam teraz w koszyku, czyli w pamięci aplikacji dwie nieruchomości, więc dla nich będę te eksporty teraz konfigurował. I gdybym chciał, żeby pojawiły się na portalu Morizon Gratka, to wybieram tutaj po prostu tak i eksport na ten portal zostanie dla nich włączony. Natomiast jeżeli chciałbym te oferty zdjąć z portalu Domiporta, w tym miejscu wybieram po prostu nie i te oferty nie będą eksportowane na ten portal. Możecie się też zastanawiać, co oznacza ten bez zmian. Więc omówimy sobie to na przykładzie Otodomu. Załóżmy, że ta pierwsza oferta jest w tym momencie eksportowana na portal Otodom, a ta druga oferta nie jest teraz eksportowana na portal Otodom, więc mają tutaj różne ustawienia. Jedna wychodzi, a druga nie wychodzi na portal Otodom. No i w momencie, kiedy właśnie jest ta opcja bez zmian, to ona zostawia te oryginalne ustawienia, które są na konkretnej ofercie i ich nie zmienia. To znaczy, że Ten pierwsza nieruchomość nadal będzie eksportowała na Otodom, a ta druga nieruchomość nadal nie będzie eksportowała na Otodom, tak? Więc w ten sposób, podsumowując, oferta nadal zachowuje obecne ustawienie i żadna konfiguracja dla niej nie jest zmieniana, tak? A dla tylko tych dwóch portali w tym momencie zostanie coś zmienione i na jeden portal, na Moritz Gradke oferty pójdą, na Domiportę nie pójdą, a dla reszty pozostanie po prostu bez zmian, zgodnie z ich obecną konfiguracją. No i tak jak widzicie, możemy tutaj też ustawić eksport na stronę, mamy tutaj też możliwość zmiany adresu dla internetu, jeżeli jest taka potrzeba, więc po prostu klikając w zapisz na dole, grupowo ustawiamy te eksporty dla tych dwóch wybranych ofert. I idąc do kolejnej opcji w przycisku akcje, dalej mamy zdjęcia. Dodaj zdjęcia do wszystkich. Zobaczcie, że w momencie, kiedy wybieram tą opcję, ASARI tak naprawdę pyta mnie o dosyć ciekawą rzecz. Operacja usunie wszystkie zdjęcia z wybranych nieruchomości. Czy na pewno chcesz kontynuować? I może Was to troszeczkę zaskoczyć, o co tutaj chodzi. Przecież chcemy dodać zdjęcia, ASARI się pyta, czy na pewno chce usunąć zdjęcia z tych ofert. Sprawa jest bardzo prosta, ponieważ zobaczcie, pozwalamy Wam podegrać wiele zdjęć na raz do różnych nieruchomości. I w trakcie tego podgrywania tych zdjęć będziecie mogli ustawić kolejność. I to, co ASARI robi, to najpierw kasuje wszystkie zdjęcia, które są na tych nieruchomościach, a potem podgrywa te zdjęcia, które wybraliście w takiej kolejności, jak chcecie. Dlatego najpierw kasujemy obecne zdjęcia z tych nieruchomości i wgrywamy nowe, takie jakie chcecie, w takiej kolejności, jak chcecie. I z tego oto właśnie powodu kasujemy najpierw te zdjęcia. Gdybyśmy ich nie kasowali, to mogłoby być czasem dosyć trudne, bo gdybyście mieli wiele różnych nieruchomości, one miałyby wiele różnych zdjęć w sobie, to mógłby powstać po prostu bałagan, byłyby podgrywane na przykład na samym końcu, a to nie jest koniecznie efekt, który chcemy osiągnąć. Więc najpierw usuwamy, a potem podgrywamy dokładnie takie zdjęcia, jakie chcecie, w takiej kolejności, jakie ustawicie. Więc mam nadzieję, że teraz to ma sens, dlaczego te zdjęcia są najpierw usunięte. No i idąc w tym okienku dalej, biorę wykonaj, następnie wybieram zdjęcie, jakie chciałbym podegrać, więc wybiorę sobie konkretną nieruchomość. Wy pewnie nie widzicie tego, jak wybieram te zdjęcia. Wybrałem, że tylko takie jedno chciałbym podegrać do tych dwóch na raz. No i zobaczcie, klikam po prostu zapisz. ASARI tutaj mnie jeszcze pyta, czy chcesz zakończyć proces kopiowania zdjęć? Tak, jak najbardziej. I te nowe zdjęcie już dla tych dwóch nieruchomości zostało podegrane. Teraz w momencie, kiedy przejdę do jednej z nich, zobaczcie, tutaj jest już tylko jedno zdjęcie, zajrzymy w zakładkę zdjęcia i też jest tylko to jedno. Te wszystkie cztery, które były tutaj poprzednio, zostały skasowane, więc nie ma już ich więcej w tym miejscu.
I aby pokazać Wam kolejną funkcję, którą tutaj mamy, czyli usunięcie zdjęć we wszystkich nieruchomościach, najpierw pójdę i dodam do tej pierwszej nieruchomości trzy dodatkowe zdjęcia. Więc dajcie mi chwilkę i za chwilę będzie tu więcej zdjęć. Ok, zobaczcie proszę, teraz podegrałem w międzyczasie trzy kolejne zdjęcia. Zmienimy jeszcze tylko kolejność i przejdźmy sobie z powrotem do widoku listy. Jest to nieruchomość ID 448, tak? Czyli to jest dokładnie ta nieruchomość, na której tutaj pracujemy. I teraz prezentując kolejną opcję, usuń zdjęcia we wszystkich. To jest taka funkcja, która będzie nam pozwoliła usunąć wybraną ilość zdjęć z tej nieruchomości. Zobaczcie, czy na pewno chcesz usunąć wybrane elementy? Pozostaw 1, 2 lub 3 pierwszych zdjęć, tak? Więc wybierzemy sobie, że chcemy zostawić tylko jedno zdjęcie i następnie klikamy tak, jak najbardziej. Resztę chcemy usunąć. I przechodząc do tej pierwszej nieruchomości, zobaczcie proszę, że te wszystkie pozostałe zdjęcia, które tutaj mieliśmy, zostały usunięte. No i teraz znowu możecie się zastanawiać, ok, no ale to dlaczego w takim razie stworzyliście taką funkcję? I to jest jakby nasza odpowiedź często na feedback, który otrzymywaliśmy z waszej strony. Bardzo często docierały do nas takie sygnały, że słuchajcie, fajnie by było, jakbyśmy mieli taką funkcję, aby usuwać wszystkie zdjęcia, ale czasem jest tak, że potrzebujemy sobie pozostawić chociażby jedno zdjęcie na nieruchomości, no bo po prostu, żeby pamiętać, co to była za nieruchomość. No i właśnie po to stworzyliśmy dla Was taką funkcję, że usuwając zdjęcia te wszystkie zdjęcia z tej nieruchomości, możecie sobie wybrać, czy chcecie jakieś zdjęcie zostawić na tej nieruchomości, czy nie, żeby potem w przyszłości móc w każdej chwili wrócić do niej i w razie czego ją pamiętać. A jak potrzebujecie zwolnić sobie miejsce na dysku, to to, co robią nasi klienci najczęściej, to po prostu wyszukują wszystkie wycofane oferty, te, które nie zostały sprzedane i dla nich wszystkich masowo usuwają zdjęcia, pozostawiając sobie na przykład tylko jedno i wtedy też dużo przestrzeni dyskowej tutaj, tak, takiego miejsca hostingowego zwalniają sobie i mogą pracować spokojnie dalej na ASARI. Więc to tyle odnośnie usuwania zdjęć w wybranych nieruchomościach na raz. Wróćmy dalej do ASARI. I klikając na przycisk Akcje, podbij datę aktualizacji, to jest to, co już dobrze znacie. Po prostu klikając w to podbijemy datę, kiedy ostatnio aktualizowaliśmy tą nieruchomość. Dokładnie to samo, co robiliśmy w poprzednim materiale w widoku szczegółów. No i przekaż nieruchomość w grupie, dokładnie te same opcje. Możemy przekazać te dwie nieruchomości jakiemuś innemu użytkownikowi, możemy także przekazać od razu klienta i wyczyścić koszyk po zakończonej operacji.
Ostatnia opcja to usuń. Oczywiście, jeżeli mamy dostęp do tej opcji, możemy od razu usunąć oferty na stałe z Asari. Natomiast pamiętajcie, jeżeli zdarzy Wam się, że usunęliście coś przez przypadek lub ktoś z Waszych pracowników usunął jakąś informację z Asari, no oczywiście mamy kopie zapasowe, jesteśmy w stanie to przywrócić dla Was, no ale będzie to kosztowało, tak? Bo to jest czynność, za którą pobieramy opłatę, aby tylko dla Was z konkretnego dnia przywrócić stan Waszej bazy, czy na przykład konkretne oferty, które wtedy były. I jest to dla nas dosyć sporo pracy, aby takie kopie zapasowe dla Was po prostu przywrócić. Ale w razie czego nie martwcie się, mamy je i spokojnie odzyskacie dane, które przez przypadek skasowaliście. I tak naprawdę to byłoby już wszystko w tym materiale, więc zapraszam Was do kolejnej części.